W najnowszym odcinku programu Kultura Stylu pokażemy, jak zadbać i przygotować skórę dłoni, twarzy i szyi przed niechcianymi skutkami promieniowania słonecznego. Zapraszam do oglądania. Renata Chmielewska. Pani Ewelino, czy są jakieś sposoby na zabezpieczenie skóry dłoni, paznokci przed słońcem, tak żebyśmy się przygotowały wyjeżdżając na urlop i zabezpieczyły w jakiś sposób skórę dłoni i paznokci?
Tak, myślę, że nie będę oryginalna, jeśli powiem, że takim podstawowym sposobem jest oczywiście krem z filtrem. E, wiadomo, że wyjeżdżając na wakacje, e, wysokie temperatury, chlorowana woda czy słona woda to nam nie służy, dlatego ważne jest, żeby zadbać przed wyjazdem o skórę, o paznokcie.
Mhm.
Takim mm, dobrym pomysłem jest manicure japoński, czyli taka delikatna, naturalna metoda pielęgnacji paznokci, która pozwoli nam na wydobycie naturalnego piękna z paznokcia i zdejmie nam ten obowiązek dbania o paznokcie na wyjeździe, wtedy kiedy no wiadomo, że chcemy odpocząć i nie przejmować się dbaniem o urodę.
Na czym polega ten zabieg?
Manicure japoński polega na wcieraniu specjalnych odżywczych past na bazie naturalnych składników. Można powiedzieć, że można go podzielić na kilka etapów. Pierwszym etapem jest oczywiście tradycyjny manicure. Tutaj już w zależności od klientki możemy wykonać to metodą cążkową lub bezcążkową, czyli wycinamy skórki bądź nie. Kolejnym etapem jest wcieranie naturalnej pasty na bazie składników takich jak witamina A, E, krzemionka bądź woski pszczele. Ma, ta pasta ma właściwości ścierające, tak jakby peelingujące płytkę, w związku z czym wchłanianie składników będzie dużo lepsze i dotrą one w głąb płytki. Będą tam działały odżywczo. Kolejnym etapem jest zmatowienie płytki, tak aby składniki kolejne, które będziemy aplikować w paznokieć, miały lepszą drogę wchłaniania, a tym samym wspomagały działanie kolejnych preparatów.
I następnie kładziemy ten peeling, prawda, o którym Pani już wspominała.
Tak, to jest właściwie taka pasta odżywcza, która jest na bazie naturalnych składników. Wcieramy poprzez intensywny masaż polerką. To powinno trwać około minuty na jednym paznokciu. Pobudza to krążenie, wzmacnia paznokieć, przyspiesza wzrost.
Mhm. Mhm.
Następnym etapem jest zabezpieczenie tej pasty, tak żeby nie została wypłukana od razu z pierwszym myciem rąk.
Mhm.
To jest preparat na bazie pyłków pszczelich. Ma za zadanie właśnie zabezpieczyć tą pastę, ale również nabłyszczyć płytkę i nadać jej takiego zdrowego kolorytu.
Pani Ewelino, ten efekt finalny, jaki powinien być? Czego powinniśmy albo możemy oczekiwać po wykonaniu właśnie takiego manikiuru japońskiego?
Jeśli chodzi o efekt, to przede wszystkim zdrowa, ładnie wyglądająca płytka, nabłyszczone paznokcie, nadany leciutki koloryt, w związku z czym nie musimy już malować ich lakierami.
Mhm. A jak długo się utrzymuje taki efekt?
Ten efekt utrzymuje się około dwóch, trzech tygodni. Warto jest go powtórzyć po tym czasie. Można potraktować to jako kurację odżywczą dla słabszych paznokci. Wtedy wiadomo, że należy zrobić około no minimum trzy takie zabiegi. Jeśli chcemy mieć paznokcie jednorazowo na wakacje, to wystarczy jeden zabieg i, i możemy cieszyć się pięknymi paznokciami przez cały wyjazd tak naprawdę.
Pani Ewelino, bardzo dziękuję za to spotkanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jak przygotować skórę twarzy, szyi, dekoltu przed wyjazdem na wakacje? Wiadomo, wtedy jest słońce, ciepło, gorąco, promienie słoneczne no, bywają trudne i powiedziałabym takie niebezpieczne.
To prawda, słuszna uwaga.
Mhm.
Jeżeli chodzi o przygotowanie skóry przed wyjazdem na wakacje, do lata, do opalania, to przede wszystkim powinniśmy zwrócić na to, żeby dbać o jej tak zwaną prawidłową barierę hydrolipidową, która jest niezwykle ważna w utrzymaniu prawidłowego nawilżenia skóry. Jeżeli skóra będzie dobrze nawilżona, czyli no, będzie ta bariera dobrze przygotowana, wówczas możemy sobie korzystać z tych kąpieli słonecznych, oczywiście odpowiednio zabezpieczając tę skórę przed słońcem, stosując filtry z wartością S P F pięćdziesiąt plus.
Gdybyśmy chciały skorzystać z jakiegoś dodatkowego zabiegu, gdybyśmy miały obawy, że sam filtr, krem z filtrem nie wystarczy, to co byś zaproponowała?
Przede wszystkim tutaj w takiej codziennej pielęgnacji, czy to domowej, czy pielęgnacji gabinetowej, którą wykonujemy raz na jakiś czas, musimy właśnie pamiętać o tym właściwym nawilżeniu skóry oraz o antyoksydacji, czyli o neutralizacji wolnych rodników, więc szukajmy w kosmetykach, w zabiegach właśnie produktów antyoksydacyjnych, którym jest witamina C, kwas ferulowy. To są takie składniki, które dodatkowo będą nam zabezpieczały i w jakimś stopniu też chroniły tę skórę.
Sylwia, gdybym miała ochotę skorzystać z jakiegoś zabiegu dodatkowo, bo oczywiście korzystam z, mam kremy, używam kremów z filtrem, ale gdybym chciała przyjść do gabinetu i chciała skorzystać z jakiegoś zabiegu, to co byś mi zaproponowała i jak w ogóle przebiega taka wizyta?
Po przyjściu do gabinetu w pierwszej kolejności musimy sobie zdiagnozować skórę, zobaczyć, jaki mamy stan obecny skóry i w oparciu o to dobieramy odpowiedni zabieg. Przed wyjazdem na wakacje na pewno byłby to zabieg wzmacniający skórę, nawilżający, oparty na składnikach właśnie antyoksydacyjnych, żeby dodatkowo chroniły przed słońcem. Zmywamy tę skórę, robimy zdjęcie w Zdjęcie i analizujemy głębokość zmarszczek, przebarwień, rozszerzone naczynia skóry, poziom nawilżenia skóry i w ten sposób i później robimy sobie zabieg poprzez zmycie, przygotowanie odpowiednim peelingiem i zabezpieczenie właśnie tym antyoksydantem, na przykład w postaci ksantohumolu, kwasu ferulowego czy witaminy C. Zabieg wykończony jest maską z masażem. Możemy również wzbogacić taki zabieg i dodatkowo zabezpieczyć skórę za pomocą maski L E D owej, która też jest bardzo popularna, bardzo dobrze wpływa na jakość i kondycjonowanie skóry.
Jak długo trwa taki zabieg?
Myślę, że tak z pełną diagnostyką półtorej godziny zwykle trzeba sobie zarezerwować, żeby mieć taką chwilę, chwilę oddechu i czasu dla siebie.
Czy są jakieś przeciwwskazania do wykonania takiego zabiegu?
E, oczywiście są przeciwwskazania do wykonywania różnych zabiegów, tak zwane względne i bezwzględne. Bezwzględnym przeciwwskazaniem to zawsze jest, e, są jakieś choroby po prostu, infekcje, e, wirus opryszczki pospolitej. E, o tym się czasami zapomina, ale faktycznie nie możemy wówczas wykonać e, takiej procedury.
Tak.
Natomiast jeżeli skóra jest, e, powiedzmy zdrowa i e, zdrowa na tyle, żeby poddać się takiemu zabiegowi, oczywiście to śmiało możemy e, całorocznie u każdej osoby e, wykonywać ten zabieg.
Bardzo Ci dziękuję za to spotkanie, za tą rozmowę.
Dziękuję pięknie.